Od początku agresji Rosji na Ukrainę do naszego powiatu przybyło już kilkaset osób zza wschodniej granicy naszego państwa, w tym przede wszystkim kobiety i dzieci. Jako starosta jaworski wraz z moimi współpracownikami każdego dnia pracujemy nad tym, aby osoby te uzyskały właściwą pomoc. Dzięki wspaniałej postawie naszych mieszkańców, organizacji społecznych i Związku Pracodawców, obywatele Ukrainy, którzy przyjechali do nas, zaopatrzeni zostali w żywność, w środki higieny osobistej i wiele innych rzeczy potrzebnych do codziennego funkcjonowania. Kilka dni temu zorganizowaliśmy spotkanie z przedstawicielami Powiatowego Urzędu Pracy, aby wyjaśnić osobom, które zamieszkały w schronisku młodzieżowym, zasady i możliwości podejmowania pracy w Polsce. Natomiast dzisiaj zorganizowaliśmy spotkanie z przedstawicielami jednostki samorządu dolnośląskiego, to jest Dolnośląskiego Centrum Kształcenia Językowego i Ustawicznego Kadr w Legnicy, na którym omówiona została organizacja zajęć z nauki języka polskiego. Znajomość naszego języka i przede wszystkim naszej kultury jest bezwzględnie konieczna do codziennego funkcjonowania. Zajęcia z języka polskiego dla wszystkich uchodźców, którzy będą korzystać z tego kursu, finansowane będzie przez samorząd województwa dolnośląskiego. Również w naszym liceum ogólnokształcącym, do którego już uczęszcza młodzież z Ukrainy, prowadzona będzie nauka języka polskiego dla tej grupy uczniów. Wszystkie podejmowane przeze mnie działania zmierzają do tego, aby aktywnie włączyć obywateli Ukrainy do codziennego życia w naszym kraju.